Ne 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 ne.
Witajcie kochani bardzo serdecznie w naszym kolejnym spotkaniu z serialem The Bad Batch, a dokładnie rzecz ujmując dwunasty odcinek z szesnastu drugiego sezonu, zatytułowany w wersji angielskiej The Outpost, natomiast w wersji polskiej przetłumaczony jako Bastion, które samo swoją drogą, szczerze mówiąc, tłumaczenie nie jest może idealne, ale może być jak najbardziej. I dzisiejszy odcinek um, był oczywiście zagadką dla mnie, no, pod tym względem, że no, tak jak już nie raz, nie dwa mówiłem, drugi sezon The Bad Batch jest istną karuzelą, jeżeli chodzi o jakość, bo osiągamy naprawdę rewelacyjne momenty i osiągamy momenty, które wypadają nam z pamięci praktycznie w momencie, kiedy oglądamy ten serial. No i dzisiejszy odcinek zapowiadał nam się dobrze, ponieważ z wszelkiego rodzaju przecieków czy informacji można było założyć, że będzie on się skupiał na postaci Crosshaira, czyli powiedzmy syna marnotrawnego naszego oddziału. No i ten odcinek o tym jest. I generalnie rzecz ujmując, podczas moich recenzji, dzisiejsza recenzja będzie troszeczkę inna, moi drodzy, ponieważ a, chcę rozbudować trochę wstęp, żeby, żebyście mogli zrozumieć, dlaczego tak, a nie inaczej odbieram ten odcinek. I przez Przez, y, przez ten cały sezon, który do tej pory dostaliśmy, jak i również niektóre inne seriale, czy na przykład powiedzmy w drugim sezonie Mando, zwracałem uwagę, że jeżeli mamy do czynienia z serialami, przynajmniej dla mnie serial jest po to dłuższy od filmu, żeby miał więcej nieco, nieco miejsca, czasu i przestrzeni na rozwój naszych bohaterów. I lepiej lub gorzej, ale raczej moim zdaniem gorzej drugi sezon The Bad Batch sobie z tym radzi. Bo mamy bardzo często pewnego rodzaju skokowość, jeżeli chodzi o rozwój naszych postaci, czy też powiedzmy niewykorzystany potencjał, czego najlepszym przykładem było odejście Echo, który był bardzo delikatnie moim zdaniem podbudowany. Dlaczego Echo odchodzi, jakie są różnice między nimi a bohaterami. Generalnie rzecz ujmując, jestem osobą, która lubi rozwój e, postaci na przełomie poszczególnych sezonów seriali, jakby takie jest dla mnie założenie. I biorąc pod uwagę, że zostały nam cztery odcinki do końca tego sezonu, obawiałem się coraz bardziej, co będzie z naszym Crosshairem, który tak naprawdę pojawił nam się w trzecim odcinku, gdzie zaliczył rewelacyjny występ. No i co z nim właściwie będzie dalej? No bo jeżeli ma się w jakiś sposób pojawić w finale, no to dobrze byłoby mieć jakiś zarysowany backstory, jakieś, jakieś sytuacje, jakieś przygody jego i tak dalej. I na szczęście dostajemy odcinek dwunasty Bastion, który w swoim założeniach jest bardzo prosty. Otóż Crosshair leci na misję z nowym oficerem imperialnym, gdzie ma zabezpieczyć jakiś cenny ładunek przed bandytami e, i do momentu, aż Imperium odbierze tenże ładunek. Generalnie rzecz ujmując, fabuła jest prosta i absolutnie w żaden sposób nie jest jakaś wyszukana, czy też nawet oryginalna, nie oszukujmy się.
Ale sposób wykonania jest, jest, jest przerewelacyjny. Nie jest idealny, bo są tutaj oczywiście elementy w tym odcinku, które moim zdaniem są przeszarżowane i, i może trochę zbyt on the nose, czy też powiedzmy zbyt łopatą w twarz, jak ja to mówię. E, mam tutaj na myśli przede wszystkim wątek, czy też motyw e, tego sępa e, lodowego, który krąży nad całym praktycznie tym odcinkiem. Ale Crosshair, który trafia do sytuacji, która odmienia go dosyć mocno i doprowadza go do naprawdę zaskakującej decyzji, no bo pamiętajmy, że Crosshair to jest ten, który podąża za rozkazami, że zadaniem żołnierza jest wykonywać rozkazy, po to my, klony, zostaliśmy stworzeni. I spotyka na swojej drodze Maydaya, czyli dowódcę lokalnego oddziału, który stracił praktycznie wszystkich swoich ludzi i który, no, wydaje się, że wyszedł z tego samego punktu, tak, że służył, że był wierny, ale jest zgorzkniały, ponieważ uderzyła go rzeczywistość, uderzyły go sytuacje e, i jednocześnie relacje z nową władzą, z nowym, powiedzmy, imperium. I poprzez e, próbę, czy też powiedzmy udaną, ale jednak nie do końca od, próbę odbicia e, zapasów e, od rąk e, napastników, poprzez e, walkę o życie, dowrócenie do bazy, Crosshair przechodzi przemianę. I generalnie rzecz ujmując, nie jestem zbytnio zwolennikiem nagłych przemian bohaterów, coś na zasadzie jedna rzecz przemieni nas całkowicie, ale w tym przypadku moim zdaniem jest to zrobione naprawdę, naprawdę dobrze. To, jak ten odcinek pokazuje nam, dlaczego Crosshair tak naprawdę załamuje się, dlaczego w momencie, kiedy cały jego świat zostaje zniszczony, cały jego światopogląd obraca się w niwecz, dlaczego podejmuje się decyzji zabicia swojego nowego dowódcy i dlaczego kończy w taki, a nie inny sposób. To, jak on patrzy na postać Maydaya jako tak naprawdę przyszłego siebie, zgorzkniałego klona, który przekona się za jakiś czas, że to jest nic nie warte. E, relacje z oficerem imperialnym, który, który jest, nie wiem, czy tak miało być założone, jakaś wyszukana, czy też nawet niesamowitym, mrocznym ukazaniem tak naprawdę, jak na kreskówkę, jak animację, e, bycia w systemie totalitarnym czy, czy, czy autorytarnym, gdzie tak naprawdę i oficer jakby mówi to całkowicie poważnie i sensownie, na zasadzie nic nie znaczysz, jako jednostka nie masz żadnego absolutnie znaczenia, co też jest ironiczne jednocześnie, bo no, możemy spokojnie założyć, że ten oficer też nic nie znaczy dla tych nad sobą. Cały, cały sposób ukazania tego, to jak powiedzmy funkcjonują pojedynczy żołnierze, jaka jest yy, relacja czy stosunki w ramach tej całej hierarchii, jak i również jakie są relacje między klonami a nową armią. Dosyć naprawdę ten odcinek jest mocno symboliczny w wielu aspektach, ale moment, kiedy szturmowcy nowi, czyli powiedzmy ludzie, nie klony, e, no, nie wiedzą za bardzo, co zrobić z klonami, nie wiedzą, czy podejść, czy zrobić i w momencie, kiedy dowódca mówi im dalej pakujcie, to oni nie czują żadnej więzi braterstwa, żeby pomóc tym klonom, które dosłownie umierają na ich oczach, na, na ich podwórku.
Ten odcinek świetnie łapie te wszystkie niuanse, te wszystkie aspekty, to co już było budowane od praktycznie początku tego sezonu, czyli różnica między klonami a zwykłymi żołnierzami. E, Crosshair, który ja, ja wiem, że to jest tylko jego drugi odcinek z dwunastu i, i można byłoby to jeszcze bardziej podbudować, ale i tak jest to zrobione co najmniej solidnie. No i z drugiej strony realizacyjnie ten odcinek jest po prostu świetnie wyreżyserowany moim zdaniem i przemyślany. Tam, gdzie trzeba milczeć, bohaterowie milczą i kamera, ujęcia, oświetlenie czy rzut pokazuje nam to, co mamy zobaczyć. Kiedy widzimy na początku odcinka cały szereg hełmów klonów na kontenerach, które potem, jak wiemy, zawierają nowe pancerze. To jest naprawdę znów symboliczne, ale bardzo dobrze zrobione. Scena z miną, z rozbrajaniem miny. Może trochę mocno, zbyt dosłownie mówiące, że no nie mamy tutaj zapasów, bo nikt nas nie słucha. I to, to można było sobie pominąć, bo to jest, mam wrażenie, że to jest bardzo często w tym odcinku pada. E, ale naprawdę jest to przemyślane, dźwiękowo, nawet nie mówię tutaj o muzyce, która też robi kawał rewelacyjnej roboty, ale dźwiękowo e, jest to świetnie zrealizowane. No ciężko, poza tymi drobnymi rzeczami, o których wspomniałem, czyli ten sęp, który no jest dobrą symboliką, ale jest go trochę za dużo, moim zdaniem. Z drugiej strony, no właśnie e, pewnego rodzaju wspominanie o tych zapasach, ale generalnie rzecz ujmując, ten odcinek jest rewelacyjnie przemyślany, zrealizowany pod względem technicznym. Naprawdę, naprawdę, znów po raz kolejny The Bad Batch na szczęście zalicza kolejny świetny odcinek. I tak jak pisałem na Facebooku i jak na, przez najbliższe kilka odcinków planuję to utrzymywać, moim zdaniem Mando zostaje zjedzony w całości w tym tygodniu. Naprawdę, pod każdym względem ten odcinek Clone Warsów, to znaczy, przepraszam, The Bad Batch jest lepszy, jeżeli chodzi o wykonanie, jeżeli chodzi o przemyślenie niż Mando, więc na razie dwa zero zdecydowanie dla The Bad Batch. Tak więc dziękuję wam bardzo, moi drodzy, za dzisiejsze spotkanie. Standardowo przypominam, że jeżeli podoba mi się to, co robię na kanale, możecie wesprzeć moją działalność, stawiając mi wirtualną kawę, do której link znajdziecie w opisie tego materiału. A na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia już wkrótce w następnych materiałach i jak zawsze niech moc będzie z wami. Na razie, cześć!